Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na ciasto drożdżowe, które robi się bez drożdży. Jest bardzo szybkie w wykonaniu, z owocami, przepyszne. Polecam Wam takie ciasto bardzo serdecznie. Teraz, gdy jest sezon na owoce, jagodę, malinę, możecie wykorzystać i upiec takie pysznego placka z kruszonką. A teraz pokażę Wam, jak go zrobić. Takie ciasto z jagodami, gdy zrobicie, przekroicie już i przekroicie, zobaczycie taką właśnie fajną pleśń. To jest od jagód, to nie jest prawdziwa pleśń, tylko tak fajnie wygląda. To jest efekt jagód. Możecie powiedzieć, kochanie, co dzisiaj upiekłaś? Ciasto z pleśnią, a to jest od owoców. Do kruszonki potrzebujemy szklankę mąki, pół szklanki cukru i jedną trzecią kostki masła. Całość musimy wyrobić dokładnie. I zobaczcie, po chwili już mamy piękną kruszonkę. Taką kruszonkę odkładamy sobie teraz na bok do lodóweczki. Dzisiejszy placek drożdżowy bez drożdży jest ciastem bardzo szybkim. Robi się go błyskawicznie. Do ciasta potrzebujemy cztery jajka, szklanka cukru, szklanka oleju, jedna łyżka octu, cztery łyżeczki proszku do pieczenia albo sody, owoce do posypania, mogą być to jagody, maliny albo jakieś inne, co lubicie. Szklanka zsiadłego mleka, cztery szklanki mąki. To wszystko ze składników. A teraz pokażę Wam, jak zrobić to ciasto. Robi się je bardzo szybko. Jajka musimy utrzeć z cukrem na pulchną masę. Gdy żółtka z cukrem mamy dobrze utarte, dodajemy mąkę. Cztery szklanki mąki. Następnie zsiadłe mleko. Szklanka zsiadłego mleka. Olej, ocet, proszek do pieczenia albo soda. Wszystkie składniki musimy dokładnie wymieszać. I tak wyrobione ciasto wylewamy na blaszkę. Ciasto przelewamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia o wymiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści pięć centymetrów. Pod koniec ciasta możecie już włączyć piekarnik. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni, około pięćdziesiąt minut będziemy piec. No i wysypujemy sobie owoce. Owoce to już tylko jakie chcecie, jakie lubicie. Ja dzisiaj zrobię z jagodą. Możecie zrobić z samą jagodą, możecie zrobić z jakimi owocami chcecie. Ja jeszcze gdzieniegdzie dorzucę maliny. I wyciągamy kruszonkę i zostało nam jeszcze tylko posypać kruszoneczką.
I tak przygotowane ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. I pieczemy. Nam się upiekło. Zobaczcie, jak urosło pięknie. I wyciągamy. Zobaczcie, jak ładnie i pięknie wygląda nasze ciasto, jak ładnie urosło. I tak oto prezentuje się nasze ciasto. Takie ciasto z owocami jest rewelacyjnym ciastem na upalne, gorące dni. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. A teraz przekroję i pokażę Wam, jak wygląda w środku. I tak oto prezentuje się nasze ciacho. Zobaczcie, jakie piękne. A teraz spróbujemy, czy smaczne. O, mięciusieńkie, pulchne. Mm-hmm. Jemy. Ciasto jest przepyszne, bardzo dobre. Polecam Wam bardzo serdecznie takie ciasto. A jeśli spodobał Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!